Witam serdecznie w moim ogrodzie u schyłku lata. Jest koniec września, a pelargonie wspaniale się prezentują. Postanowiłam, że zacznę właśnie dzisiaj od nich, bo to dość nietypowe, że nawet te lekkie już przymrozki, końcówka września, a one właśnie dają radę. Pelargonie można w temperaturze do minus pięciu stopni Celsjusza śmiało wystawiać. Ja swoje już wystawiłam trzydziestego marca i one cały kwiecień, cały czas właśnie są na zewnątrz. Zasilam je nad nawozem, takim, który można dawać raz w tygodniu. Podlewam je codziennie i naprawdę cieszą oko tutaj już bardzo, bardzo długo, mimo że też te burze, wiatry też dały się we znaki, bo kilkakrotnie skrzynka z pelargoniami spadła, ale one za każdym razem właśnie podnoszą się, zasilane nawozem, słońce, woda i pięknie zdobią przez cały czas okno. A tutaj już właśnie zawilec japoński, czyli anemon, i to, co tutaj na nim się dzieje, to naprawdę jest niesamowita historia, bo te pszczółki cały czas właśnie zbierają ten, ten miód, ten pyłek z tych kwiatów pobierają, przenoszą, nektar pobierają, z tego wiadomo produkcja miodu rusza. A obecnie, jak wiadomo, bardzo dużo uwagi się przykłada do tego, aby pojawiało się coraz więcej tych roślin miododajnych, bo y, zagarniając coraz więcej tego środowiska naturalnego, tych, tych owadów, no to jesteśmy teraz zobligowani do tego, żeby im zapewnić jak najwięcej tych stanowisk żerowania i myślę, że świadomość właśnie w tym kierunku jest coraz większa i myślę, że w, w, idzie to naprawdę ku dobremu. I tutaj te pszczoły, nie wiem właściwie, gdzie one mają te ule, na pewno jest to jakaś pasieka w pobliżu. Wiadomo, że te pszczoły potrafią przelecieć mnóstwo kilometrów w ciągu dnia, są bardzo pracowite. No i ja je tutaj zapraszam, jak najbardziej je zapraszam do, do ogrodu. Jeszcze nigdy nie zdarzyło się tutaj u nas, aby pszczoła bezpodstawnie zaatakowała, użądliła. Także jak najbardziej nie obawiać się pszczół, zapraszać je do ogrodu, tylko polecam.
I przede wszystkim ten widok tych pszczół pracujących i pobierających jest bardzo uspokajający i kojący. A tu już żurawka, która pre-, prezentuje się cały sezon bardzo ładnie. Te liście się przebarwiają. Tutaj przeszkadzajka nasza, nasz, nasza kotka. No, tak jak mówię, ten ogród właśnie dostosowany jest do, do, do zwierząt wszelakich, nie tylko do owadów, ale też i do y, czworonogów przeróżnych. Y, I, i przede wszystkim ma służyć domownikom. O, tutaj żurawka. Takie listki ma postrzępione, nie wiem właśnie, czy to są obgryzione, czy może, czy może grad, który tutaj intensywnie też padał, się do tego przyczynił. Ale jeśli chodzi o żurawkę, to stanowisko półcieniste, woda i myślę, że, że poradzi sobie niemalże wszędzie. Żurawka tutaj jest tak jak gdyby przepleciona tym wrzosem. Ja nie kupowałam specjalnie tutaj wrzosów, tylko to są wrzosy, które gdzieś dostawałam w październiku z okazji urodzin, z okazji Dnia Nauczyciela. No często te wrzosy po prostu u mnie gościły, no i postanowiłam, żeby je przesadzać po prostu do ogrodu i przycinam je na wiosnę, także całą zimę są w tym stanie, w którym teraz tutaj widać. Tak chwytam je w garść i ta, ta końcówka, która wystaje mi po prostu nad, nad rękę, jest obcinana. I one bardzo ładnie wtedy się tam zagęszczają od dołu i pięknie kwitną właśnie w tym sezonie wrzesień, październik, listopad, bardzo ładnie wyglądają. No i też na wiosnę w tym stanie zostają. Do obcięcia prezentują się cały czas bardzo ładnie. Rozrastają się dzięki temu. I, i mam tych wrzosów troszkę i tutaj właśnie w kolorze białym i w kolorze takim właśnie różowawym. Także naprawdę też cieszą oko. Za wyjątkiem właśnie tego cięcia, to nigdy ich tutaj niczym nie zasilam, nie nawożę. Ja ogólnie swoich roślin w ogrodzie nie nawożę niczym, tylko właśnie te w skrzynkach pelargonie, to owszem, ale w ogrodzie no to zdarzy się bardzo sporadycznie, że, że kompostem użyźniam, ale, ale innych na-, nawozów tutaj nie stosuję y, nigdy w przypadku tych roślin. O, tutaj właśnie z żurawką w komplecie ten wrzosik. Dalej jest trawa, to jest kostrzewa sina. Tutaj jeszcze taka maleńka żurawka.
Te żurawki w kolorach takich jasnych, cytrynowych, limonkowych, one nie lubią zbyt dużo słońca. One wolą stanowiska cieniste. O, tutaj dalej jest też wrzos. Za wrzosem z tej prawej strony jest piwonia, którą już niedługo będę obcinać na krótko. W ten sposób przygotowuję ją do zimy i zawsze odbija, zawsze pięknie kwitnie. A z lewej strony tutaj właśnie to jest mięta. Mięta. I tam w tle jest liatra kłosowa, ten anemon, w tle jest słonecznik bulwiasty. O, i tutaj właśnie fragment było widać tej piwonii. O, a tu już wrzosy znowu. Tam trawka jest kostrzewa sina. I tutaj jest taki kącik, gdzie siadamy sobie z kawą, oglądamy ten ogród, słuchamy ptaków, oglądamy, podpatrujemy te owady, które tutaj się pojawiają. Nie znam odmian tych wrzosów, ale to takie są naj, najbardziej pospolite, najbardziej standardowe, jakie właśnie w ten czas w kwiaciarniach się pojawiają. No i te wrzosy najstarsze to mogą mieć tutaj ze trzy lata, także nie są to jakieś stare nasadzenia, ale z roku na rok się rozrastają i coraz ładniej wyglądają. O, tu jest ten kącik. Zawsze powtarzam, że nie musi ten kącik kawowy być jak z katalogu. Może być on zrobiony w, w niskim budżecie, a liczy się ten nastrój, który tam panuje, to wyciszenie i, i relaks. A tutaj już ognik szkarłatny. Bardzo się cieszę, że ma takie ładne owoce, bo w zeszłym roku jakaś pojawiła się zaraza i całkiem zczerniały te owocki jego, no i nie był już tak dekoracyjny niestety. No tutaj też no nie mogę powiedzieć, że stuprocentowo są one zdrowe, ale widać je z daleka i ładnie tutaj z tym astrem Marcinkiem się prezentują.
Ładne jest połączenie takiego pomarańczowego koloru z fioletowym. Tutaj dodatkowo rozjaśnia też ten żółty słonecznik bulwiasty. Ogólnie to jest moje tutaj takie ulubione zestawienie, y, jesienne. Właśnie ten ognik z tym marcinkiem, ze słonecznikiem i jeszcze do tego właśnie ten miskant tam w tle i, y, i ta trzmielina, która też pnie się tam po ogrodzeniu z tyłu. O, tutaj właśnie jest ten, ten, y, Marcinek, czy też w niektórych regionach zwany jest Michałkiem, z rodziny właśnie astrów, y, i przyciąga rzeszę owadów. Y, tutaj nie udało mi się niestety uchwycić, ale na pewno motyle, y, na pewno pszczoły. Y, o, tu jakaś muszka akurat się pojawiła. Jest to jedna z moich ulubionych roślin. Jest bardzo wysoki, nadaje się na, na, na tło rabaty. Ma tendencję tutaj do podsychania właśnie u dołu. Podsychają mu nieraz właśnie te liście i, i robią się takie brzydkie, brązowe, ale teraz właśnie kiedy mocno, intensywnie padał deszcz, jemu tej wody nie brakuje, no i jest bardzo, bardzo ładny. I tutaj jeszcze nie jest w pełnym rozkwicie, ale proszę wierzyć na słowo, naprawdę jest to taka chmura fioletowych kwiatów. O, tam w tle właśnie jest ten miskant, słonecznik bulwiasty, topinambur. Słonecznik ma bulwy jadalne, ale nigdy nie, nie próbowałam, jeszcze nie odważyłam się na to. O, tutaj jakieś muchy. Lubię też tą roślinę, bo tak jak mówię, jest bezobsługowa i taka wdzięczna. O, tutaj ognik. I tutaj jest miskant, jego tutaj liście. Bardzo wysoki, to, to wiadome. O, no i tutaj przy nim właśnie posadziłam ten słonecznik bulwiasty i myślę, że całkiem ładnie zasłania ogrodzenie wszystko, całkiem ładnie się to tutaj, y, razem wszystko komponuje.
Tu już też ognik jako pożywienie dla ptaków na zimę. Myślę, że będzie doskonałą ptasią stołówką. Też właśnie słyszałam, że warto zostawiać te kwiaty, nie obrywać wszystkich, tylko zostawiać jeżówki, zostawiać rudbekie, że po prostu ptaki znajdują tam nasiona w środku i, i zawsze mogą się troszkę dożywić przez zimę, kiedy brakuje im tego pożywienia. A natomiast właśnie te marcinki y, obcinam też bardzo krótko. Po przekwitnięciu, y, kiedy robią się takie już zasuszone, to po prostu obcinam je króciutko. A tutaj już rozchodnik okazały w towarzystwie rudbeki. No, on już nawet z tych liści y, bardzo mi się podoba, jest taki ozdobny. Do tego właśnie te kwiatostany, które również przyciągają y, pszczoły i inne owady. Ładnie się rozrasta z roku na rok. No i przede wszystkim jest też odporny na, na suszę. O, a tutaj chciałam też pokazać, jak rudbekia się rozsiewa i jakimi kwitnie kwiatami, bo naprawdę jest to niesamowita gama przeróżnych wariacji tutaj. Są to dwa kolory, można by powiedzieć, taki żółty z brązowym, ale tutaj już o, obrzeża są takie pomarańczowo-brązowe, takie rudawe. Tutaj w ogóle też jakby ktoś pędzlem te końcówki pomalował. Tutaj całkiem taka żółta. I to jest niesamowite, bo to z jednego, z jednego się tak po prostu potrafią modyfikować te kolory i zawsze jest to niespodzianką, jaki ten kolor będzie tej rudbeki. O, tutaj taka, tutaj tak niedbale jakby ktoś pomalował ją. O, i tutaj będzie właśnie całkiem ta, ta żółta taka.
O, tu jest ta właśnie taka żółta, a w tle tam jest właśnie ten rozchodnik i delikatnie tak jeszcze kwitnie tawuła japońska. A tam klon palmowy w tle też był. No i wracamy do rozchodników jeszcze. No tutaj ta ścieżka, która prowadzi do tego kącika kawowego. I jeszcze raz rudbekia. No jest to jedna z moich ulubionych właśnie tutaj roślin, bo yy, też sama się rozsiewa w najmniej spodziewanych miejscach też można ją spotkać. Yy, ja ją albo zostawiam, albo też sobie przesadzam w takie miejsca yy, lepsze dla niej. Także taka roślinka niewymagająca. No czasami się pojawia mączniak na niej, no ale to sporadycznie. No i tutaj jak plaga ślimaków czasami jest, no to naprawdę te ślimaki nie ruszają jej. O, a tutaj właśnie jest klon japoński. Już przebarwił się na taki kolor brązowy, a wcześniej był naprawdę taki ładny, czerwony. Taki ognisty. Teraz jest taki już brązowy. Pierwszy rok w tym ogrodzie jest, jest ten klon. Zobaczymy, jak przetrwa zimę. Takie słyszałam, że małe klony y, słabo, słabo tą zimę mogą przetrwać, jak ona jest taka dość mroźna. Ale trzymam za niego kciuki, może mu się uda. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.